Chleb wypiekany w węglowym tradycyjnym piecu, bez konserwantów i polepszaczy, na prawdziwym przedkwasie. Takie rzeczy tylko w Łące. W piekarni Komraus od dziesięcioleci obowiązują tradycyjne receptury na naturalne chleby i żymły. Istniejąca od 1937 roku mała piekarnia przy placu Jana Kupca to z pewnością miejsce kultowe.
Dziadek Jan Kroczek, dziadek przed wojną, człowiek inteligentny, który pracował w Izbie Adwokackiej w Katowicach. Potem przerzucił się, stał się jakby kupcem, prowadził kilka sklepów, restaurację w Goczałkowicach i zajął się bardzo intratnym zajęciem. Zajął się sprowadzaniem maszyn rolniczych z Wrocławia, z Breslau, wtedy Breslau. Na tym zrobił bardzo duże pieniądze. Wybudował najpierw dom w Pszczynie na Kolonii Jasnej, gdzie był sklep, a później wybudował Łąkę łącznie z piekarnią. W 80. latach nierentowne piekarnie, w ogóle piekarnictwo było nierentowne, wiadomo, państwo dopłacało, więc oni wpadli na pomysł, żeby je dawać dalej w prywatne ręce, więc ojciec wziął tą piekarnię na prywatkę, no i zaproponował mi współpracę. Przypominam sobie te pierwsze 2-3 dni, oczywiście praca w nocy, <laughs> początek o pierwszej, ale ten wysiłek fizyczny po 2 dniach wydawało mi się, że podziękuję i pójdę sobie do FSM-u. <laughs> Ale jakoś ten początek wytrzymałem. No i później okazało się, że człowiek wpada w rutynę, przyzwyczaja się i to nie było takie straszne. No ale z początku, te pierwsze 3 dni to były okropne. Kiedy prowadziliśmy tą piekarnię w socjalizmie, to był taki okrutny <laughs> okres, bo nie była to dochodowość zbyt duża, no bo ceny były urzędowe, a ludzie się gromadzili od rana. Ja mówię, wtedy już jak prowadziliśmy prywatnie te piekarnie, wczesnego rana robiła się kolejka I w momencie otwarcia sklepu zaczynało się. Na czym to polegało? Że ci, którzy, połowa kolejki, która mniej więcej wyczuła, że otrzyma chleb, nie, wołała, żeby nie dzielić chlebem, bo było coś takiego, że żeby trzeba było dzielić chlebem po jednym bochenku, bo ludzie chcieli po 3, 4, 5 i tak dalej. Natomiast ci w następnej połowie kolejki, którzy wyczuwali, że mogą nie dostać tego chleba, wołali, że tylko po jednym bochenku, tak? Ani tych nie szło uszczęśliwić, ani tych. A generalnie w sumie, jak już był chleb wyprzedany, to się komu dostawało? No, niemiłe sceny były. No, ludzie byli rozwścieczeni i tak dalej. No, ale takie coś było. No, później już potem po przemianach to się unormowało. Socjalizm, który jest krytykowany, utopijny system. Natomiast było w tym socjalizmie parę rzeczy naprawdę wybitnych i dobrych. To znaczy przemysł spożywczy, tak nazwijmy to, który nie był skażony tymi chemikaliami, które są teraz. Więc na przykład produkcja chleba polegała na czystej technologii, bez żadnej chemii. I w momencie teraz tych przemian musiałem się zdecydować, albo pójść drogą, jak i poszła większość, zmiana piecy piekarskich na parowe i teraz małżeństwo z chemią i robienie dużych ilości, bo to na tym zasadzie później polegało. I teraz co tu wybrać? No więc postanowiłem zostać na tym, co miałem, czyli generalnie robić to dalej w tym systemie socjalistycznym.
Czego pana nauczył tata przez te 5 lat wspólnej pracy przy wypieku chleba?
Nauczył mnie tego przy okazji, że najgorzej pracuje się w rodzinie, to się wytnie. <laughs> Ojciec nauczył mnie dyscypliny. No wiadomo, piekarnia to przede wszystkim dyscyplina, trzeba wszystkiego pilnować. Nie ma tam takiej historii, że sobie Zrobimy wolne, czy tak, przerwa, czy tak dalej. No, produkcja po prostu w piekarni, produkcja goni człowieka, także tu jest dokładnie ileś naście godzin czystej pracy. No poza tym, no mimo wszystko udostępnił mi te receptury. No poza tym pracowało się zgodnie, rodzinnie. Po transformacji przeglądałem takie dokumentacje ojca, receptury i tak dalej i natrafiłem na taką recepturę, no to jeszcze z niemiecka brzmiało Schlüsen Rund Brot. Więc sobie to tam przetłumaczyłem i wpadłem na pomysł, żeby taki okrągły chleb produkować. Okazało się, że to był strzał w dziesiątkę, świetnie się sprzedawał. No, klientów było mnóstwo, nawet z bardzo, bardzo daleka. Otrzymałem swego czasu telefon z Warszawy, że ktoś się u mnie pojawi w piekarni z ofertą, żeby zaopatrywać taką, nie wiem jak to nazwać, korporację hoteli, sieć hoteli w chleb, tak? Że ten okrągły chleb oni tam już gdzieś słyszeli, znają i tak dalej. Natomiast <clears throat> no, powiedziałem, zapytałem się, no ile tego chleba było trzeba, więc w tej chwili już nie pamiętam, jaką liczbę mi wymienili. No wtedy <laughs> musiałem zdecydowanie odmówić, bo moja piekarnia, ta piekarnia w Łące jest taką piekarnią rodzinną. No, w tej chwili na czym to polegało, że sam prowadziłem całą produkcję, do pomocy pewna, powiedzmy, przychodziła pewna osoba, żona, która pomagała i sprzedawała. No więc robiliśmy praktycznie tylko pieczywo, nawet nie trzeba było na zewnątrz sprzedawać, tylko dla klientów, którzy się pojawiali w Łące. No oczywiście musiałem odmówić, oni byli szalenie zdziwieni, no jakże to wie pan, no przecież taka oferta. No trudno było wytłumaczyć, że to jest rodzinna piekarnia i po prostu no, nie byliśmy w stanie o takich ilościach w ogóle rozmawiać.
Oni tyle, co ani na miesiąc by nie piekli, no.
No nie, to było niemożliwe. A druga oferta, którą mi <laughs> Danka też przypomniała, pojawił się gość w piekarni ze Stanów Zjednoczonych, akurat przebywał w Polsce, nie pamiętam gdzie on tam, w którym miejscu on był, i z ofertą taką, że czy bym nie pojechał z nim do Stanów Zjednoczonych, że on tam ma jakieś piekarnie, ale chce uruchomić piekarnię na wzór tej łąckiej z takim piecem, który jest w tej naszej piekarni, i żeby mu to, że jakby tam poprowadził i tak dalej przez jakiś okres czasu. No oczywiście, że to było niemożliwe, no też musiałem mu odmówić.
Kiedy 5 lat temu rezygnowałem już z pracy w piekarni, to zależało mi, żeby był ktoś, kto mu tą recepturę oczywiście przekaże, ale też żeby był to fachowiec, który by potrafił utrzymać ten poziom. No i rzeczywiście trafiłem na pana Szczypkę, Piotrka Szczypkę razem z żoną. Dowiedziałem się, że rzeczywiście, sprawdziłem, bo był u mnie w piekarni, że jest bardzo dobrym piekarzem, zdolnym piekarzem, wykształconym. No i okazuje się, że robi świetny chleb. Uważam nawet, że może nawet lepszy niż mój. No i sądzę, że idzie taką dobrą drogą tej tradycji. W tym samym systemie, natomiast dzięki Bogu ten łącki okrągły chleb jest dla mnie na bardzo wysokim poziomie.